Cześć siemano widzowie, z tej strony znowu ja, czyli Pan J K L i witam was w kolejnym odcineczku z małpek. Tym razem testujemy nowy Paragon. Sprzed półtora tygodnia. Dawno tutaj nie wchodziłem. Oczywiście z moim serdecznym przyjacielem od Paragonów, ponieważ mi jest też te Paragony.
Wit- Witajcie. Tutaj naczelny wbijacz paragonów.
No oczywiście, że tak. Więc tak, e, łódź podwodna. Mamy jedną kupioną, tu dwie jeszcze w sensie kupioną. Jedna na full S ledwo. I farmę postawiliśmy.
Te dwie są na fulla.
Dwie? A, rzeczywiście! Rzeczywiście! Miałem błąd. W sensie nie miałem racji.
Możesz dać mi jeszcze trochę kasy, żebym miał trzecią.
Ja nie mogę. Proszę bardzo. No i jest numer trzy. I to kosztuje trzysta pięćdziesiąt tysięcy, czyli stosunkowo mało, jak na nasze paragony, które testowaliśmy. I mam nadzieję, że tym razem nie skraszuje nam gierki, bo kiedyś nagrywaliśmy inżyniera, czyli to, co uważam za gówno, i nam wywaliło gierkę po dwudziestu minutach po, na drugiej próbie.
Dlatego inżynier jest gównem i dlatego nim się nie gra, bo crashuje gierki.
No właśnie. To jest tak słaby, że crashuje gierki, włączyliśmy efekty, wszystko i tak nam wywaliło za drugim razem. Więc ja uważam, że najczęściej się nie grajcie inżynierem i potestujcie sobie łódź podwodną, bo chyba będzie lepsza.
I jakby co, na mikrofalówce nie gramy, więc
Ta. Zero Thermomixa u nas. Tak to ujmę. U nas tak bardziej normalnie się wszystko trzyma. No, no to jakby kolega ma lepsze standardy niż ja, ale wszystko jest tak w miarę normie, w normie myślę. Tak, po coś to szło pod dół. Dobrze. Fenomenalnie.
już powoli ulepszam tego Geraldo, żeby jego level sporo podszedł.
Weź mi to przestaw tu. Będzie raczej bardziej efektywne. Efektowne. Tywne, towne. Nie wiem, jak się mówi. Chcesz kasę?
No możesz dać, żebym tego Geraldo wymaksował w końcu.
No ta.
No dobra, wymaksowany.
Dobra, to stawiaj totemiki. A ja się zajmę spamieniem. A nie, ja nie mogę spamić tych łodzi, bo ja nie mam na full. A nie mam? Nie, nie mam na... A, mam na fulla.
A nie masz chociaż jednego levela na fulla?
Znaczy, nie mam na piąty, ale mam na czwarte. To to się liczy.
Ale czwarte się... Poczekaj, bo przydałby się jeden piąty u ciebie, ale nie, spoko, czwarte też mogą być.
Nie mam. Nie wiem. Dobra, przeżyjemy.
E, bo ja e, need more cash.
Need more cash. No to, to mów mi takie rzeczy, mój drogi.
Bo ja mnie na ten totemy nie stać.
A nie tutaj gadasz tak, że ten. Że ten, ten. Ten teges. No.
Teraz spróbujemy na setny level ten paragon.
No, może pierwszy program w tej serii jest na tym levelu. Się uda nareszcie.
Oczywiście będziemy próbować. Jeśli k- jakiś paragon nie udał się na setny, to będziemy próbować, może w innym odcinku się uda na setny. Tylko na razie zrobimy wszystkie.
Ta. Mam nadzieję.
O.
I jak będzie dużo lajków, to możemy przetestować e, nowego tego, nowe, nowego bohatera, tego Kurwiusa.
A. Tak, Kurwiusa, Korwiusa, jakoś tak to szło.
Korwiusa.
Też nie pamiętam. Ale to nie jest istotne, on jest...
Kasa, kasa, szybko.
E, on jest tak sprzed nie pamiętam ilu. Ten Kurwius, Ko-, Korwius.
Nie jakoś długo, ale kil- niektórzy z was mogą go nie mieć, więc można go przetestować.
Półtora miesiąca. Ta, bo jest najdroższy ze wszystkich. On kosztuje tam.
Yy, siedem tysięcy pięćset.
Ta, albo samo siedem, nie pamiętam, jakoś tak. Taki przedział. No tak. To trochę dużo jak na bohatera, bo średnio kosztuje pięć. Generalnie, a my tutaj mamy... Mamy problem, widzę. Okej, jednak żyjemy. To co? To co? Postawię sobie druida o tutaj. Albo nie, nie będę tu stawiał druida. A, postawię sobie druida o... O... Tutaj. E, czekaj, po co się szło pod środek? Prawdaż, Jasiu, dobrze mówisz. To mi się bardziej przyda w tym przypadku, więc muszę iść tak. Dobrze, i druid miał mieć chyba kolce.
Dobra. Na tych szybkich rundach łatwo się stawia te totemy, bo one szybko mijają, to szybciej się je stawia.
To nie, dobra, atakuję kolcami mniejsze. Już myślałem, że nie. A i dostaję kasę za darmo. Fenomenalnie. Wszystko idzie po mojej myśli. Weź ulepsz tego magika, kurczę blade. Ja rozumiem, że się nie stać, tak, ale... Ale magik tak se stoi tutaj. Od pierwszych naszych rundek. O! Nie wiem, co robi ta bitka nawet. Trzeba użyć wszystkiego. To raczej powinno pomóc.
Quiz jest warty na razie dosyć mało, więc poczekajmy do dalszych rund. I za niego sobie kupimy paragon, a na razie za kasę, którą mamy teraz, to będziemy stawiać e, totemy.
Totemy. Ta, w sumie to nawet się uda dozbierać trzy pięćset. trzy pięćdziesiąt w sensie.
Trzy czterysta w końcu. Trzy, znaczy trzysta czterdzieści tysięcy.
No. Dobra, trzeba postawić jakąś defensywę. Myślę, że...
Dasz kasę?
Super.
To jakąś dowaloną super małpkę. Na przykład była serma, seria z Batmana, to można teraz dać y, Batman małpkę.
O tak. O tak. Cóż za plan. Ależ, ależ mądrze.
I można też dać y, cyborga.
Można. To samo uniwersum. Zgadzam się z tobą. Ale ja dam minigana. To taki jakby inwalida. Jak nie rozumiecie, o co chodzi, to sobie musicie obejrzeć. No. Tak.
No nie wiem. Nie da się tego przestawić nigdy. O. Lecimy pod laserek, no pod co innego. Ta, powinno działać, a nie mam efektów, tak. Wyłączyłem efekty.
Dasz kasę?
Kasę, ja nie ja dam kasę, ja nie dam kasy. Daję kasę. Ile mamy? dwadzieścia jeden totemów. To bardzo dobry wynik, jak na nas.
Powoli możesz stawiać te łodzie, żeby jednak łodzie się same broniły.
A. E, zapomniałem, że coś takiego jak łódź w tej grze. Gdzie są łodzie? Tu. No, trzeba tak na, na maksa. Bliziutko.
Robię pod najlepszą, czy pod... W sumie ich jest mało, to może pod najdroższą.
Ta, no. Strasznie mało akurat.
Czyli środek. <laughs> jedenaście tysięcy? Czy aż tak drogą chcemy? Daj kasę znowu. Ja mało kasy, ja biedny.
Dobra, tam. Mordzia. To ci powinno wystarczyć na jakiś czas.
A, na kilka rundek. Ile teraz? Zaczynamy... Róbmy tak, że w tej serii będziemy zaczynać tak sto pięćdziesiąta runda, czy później myślisz, że lekko zaczynać?
Nie no, wstęp można zrobić jakoś tak wcześniej, nie? Ale <laughs> można robić cięcia. No bo...
Chodzi o to, czy zaczynać ten, że zrobić paragon na sto pięćdziesiątej rundzie.
A, no to średnio robimy na sto pięćdziesiątych na tej serii.
No, żeby... A że teraz tak wszystkie y, zaczynać, żeby ten, żeby było wszystko pięknie, ładnie.
Ta, fair, żeby było. Chociaż, że na inżynierze to niezależnie od czego byłoby nie fair.
A w sumie...
Ta.
Bo my robimy tak, że my nie naciskamy żadnych abilitek, gdy da, dasz znowu kasy, bo my nie naciskamy abilitek w ogóle. Gdy ten, gdy będzie ten paragon. Maria, ty tam mało kasy dajesz.
Dobra, jeszcze tu się jeden upchnie. No wiem, sora stary, no. No ale no biedny jestem. No to nie daje za dużo. Tu się jeszcze upchnie. Tutaj. Tutaj.
Czy jeszcze jak pomieścimy trzydzieści pięć tych tentegesów,
Tutaj. Dobra.
sześćdziesiąt cztery te totemy mocy będą.
Dobrze jest. A, ja wiem, czemu nie ma kolców na trasie, przecież ja mam efekty włączone. Tak się ciekawe, czemu ich nie widać. Jest głupi, jestem jakiś... To logiczne. Gram w małpy, jestem głupi. To się łączy. Dobra, pod środek mówisz.
Według... Yy, no jak, no bo to najlepiej będzie nam defendowało, a poza tym no jest drogie, może to fancy daje wyższy level tej małpce.
Mm, mam szczerą nadzieję.
No, Chryste. Dobra, to to ulepszę, jeśli widzimy widzowie za chwilę, bo co ja będę wam pokazywał, jak klikam w myszkę. W sumie to będę klikał w kropkę. Mniejsza, kto pytał. A więc, ulepszone, tutaj się rozmyśliliśmy trochę z tym środkowym tierem. Był za drogi, mniejsza. E, do dopłacenia jest osiem, osiemset tysięcy, a no, Paragon kosztuje tam trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Więc dawaj, paragoniarz, kupuj.
Dobra, proszę, niech będzie ten setny w końcu.
Nie wiem, ile totemów mieliśmy.
Setny!
Jest!
Jest! Jakie cudo w końcu.
Uuu. Dobra, teścik paragonu, lecimy rura.
Niech, e, zanurzamy czy nie? Poczekaj.
Co to znaczy?
Bo on może być zanurzony i nie zanurzony. Poczekaj, bo on jest, jak on jest zanurzony, to on nic nie robi.
To jest jakimś gównem, no.
To ja go na razie odnurzyłem.
Ta. I, i lepiej chyba, żeby został odnurzony.
Ile on bije, jeny.
Kurczę.
Nie no, to jest dobry zawodnik.
No, mocny, mocny.
On, e, poczekaj, jak się zbliży, to chcę zobaczyć na zanurzonym. On nic nie robi na zanurzonym, dosłownie.
Co on robi, jak się zanurzy?
Dobra, coś...
Co?
No właśnie nic, nic mi chyba nie robi.
A to pewnie jest jakaś abilitka, jak są inne małpy pewnie. Tak obstawiam.
Chyba tak, chyba tak. Można na chwilę zobaczyć zwykłą małpkę i zobaczyć, czy ona ma jakieś abilitki narzucone.
Pewnie jak są inne to.
Nie, nie wiem.
Czekaj, dam ci.
Nie wiem, o co chodzi. I naciśniemy tylko raz jej abilitkę, bo chcemy zobaczyć, jak to wszystko będzie wyglądało.
Ach, o, ścinka.
Ale ogólnie nie będziemy ratować jej abilitkami jej.
Dokładnie. Pokażemy wam trzy rundki jeszcze i myślę, że ten. Że cięcie szybkie będzie. I zobaczycie ostatnią. Także wam pokazać. Dobra, używasz tej abilitki, czy, czy już koniec?
E, nie, poczekajmy może chwileczkę, żeby było...
Włączę efekty.
E, jest kilka tych, no to teraz odpalam. Co? E! E!
Co jest?
Nie! Nie! Ta abilitka jest jakimś gównem!
Aha.
To nie była fajna abilitka.
Aha. To jakaś bomba jest rzucona wtedy. Jakaś atomowa.
Nie wiem, co tam jest rzucone, ale ma jakieś odliczanie i nie bije.
<laughs> No właśnie, to jest ten problem, że nie bije. No to co?
No to...
Ale mamy setny level, tak?
No, był setny level, był i to chodzi o to, żeby przetestować małpkę.
Dokładnie.
Przetestowaliśmy ją dosyć. Wiecie, że jak działają abilitki. No, widać, że jest mocna, bo zrobiła
dziesięć milionów i pół w sumie.
no, dziesięć milionów obrażeń w trzy rundy. No, znaczy, no, no potężnie, wbijała szybko.
Tak. Trzy. W trzy. Ta, no rozwaliła wszystko. To jest dobry paragon, inwestujcie w to.
Bije.
E, jebcie inżyniera całym sercem. Nie używajcie go. Po co on wam?
A w ogóle nie zanurzajcie tej małpki, bo to jest jakaś tragedia, bo to ona nie bije.
Ta.
To chyba tylko gdy masz inne małpki.
Ta.
A abilitka to ci daje stuna Na piętnaście sekund i nic ona nie robi przez piętnaście sekund.
Tak.
Więc, więc trzeba uważać z tą małpką, ale ogólnie jest bardzo dobra, więc, więc w sumie to na tyle chyba w dzisiejszym odcinku.
To jest ten problem. Dokładnie, na tyle. Nic więcej nie ma do zrobienia.
Pamiętajcie, by subskrybować kanał, dawać lajki i... Lajki oglądać.
Dobra, przestań tam gadać ten ziomuś od tych paragonów elo, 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 trzy dwa zero.
Dawać lajki, dawać lajki.